Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Panarion. Dziś chciałbym zająć się taką kwestią, która jest bardzo potrzebna, jeśli chodzi o zgłębianie Pisma Świętego na własną rękę. Jako osoby traktujące wiarę na serio, mam nadzieję, że czytamy Pismo, myśląc o tym, co czytamy, i jeśli są jakieś zagadkowe wersety, no to naturalna ciekawość i Duch Święty skłania nas ku temu, żeby rozwiązać te trudności, a żeby nie doprowadziły nas one do porzucenia wiary z jakiegoś błahego powodu, bo nie potrafimy sobie wytłumaczyć jakiegoś wersetu. No i muszę niestety przyznać, że większość osób, kiedy spotyka taki zagadkowy werset, no to jest właściwie jak we mgle, jest pozbawione narzędzi do tego, jak rozwiać swoją wątpliwość. Pozostawia im albo przeczytanie komentarza w ich akurat wydaniu Pisma Świętego, jakie mają, co akurat może bardziej napsuć niż tutaj pomóc, bo na przykład w mojej Biblii Poznańskiej przypisy, szczególnie pierwszych ksiąg Starego Testamentu, są na wskroś modernistyczne, także tego typu przypisy mogą bardziej namieszać w ludzkim pojęciu tego, co Kościół naucza, w jaki sposób Pismo interpretuje, niż wyjaśnić jakiś zagadkowy fragment. Więc jeśli nie mogą liczyć zawsze na komentarz do Pisma, chyba że mają jakieś super wydanie, z którym ja się jeszcze nie spotkałem, takie, które byłoby w pełni jakby patrystyczne i ortodoksyjne na polskim rynku. No ale jeśli na to nie mogą zawsze liczyć, no to pójdą do księdza być może, jeśli bardzo ich nurtuje, prawda, jakiś werset, albo zapytają się osoby z ich otoczenia, która najlepiej się zna na piśmie, na teologii. No i owszem, to już jest jakaś dobra droga, ale przy założeniu, że ten ksiądz się zna na rzeczy oraz że ta osoba, powiedzmy bardziej zaznajomiona z teologią, nie jest sama właśnie jakimś heretykiem, protestantem czy coś takiego. Także jeśli katolik szuka ortodoksyjnej interpretacji, która jest podparta niezaprzeczalnym autorytetem i pewnym autorytetem, no to musi sięgnąć do interpretacji ojców i teologów katolickich i papieży oczywiście, bo magisterium Kościoła również niekiedy interpretowało pismo w jasny sposób i wtedy jest to najbardziej autorytatywne dla nas. Natomiast tak na co dzień, na codzienny użytek, to standardem ortodoksji dla naszej interpretacji pisma powinni być ojcowie Kościoła. I oni też oczywiście wyjaśniają nam różne zagadkowe fragmenty. Natomiast jeśli chodzi o dany fragment, to ja mam taką kolejność, w jakiej sprawdzam pewne strony internetowe, kiedy chcę dojść do tego, zgłębić, jakie jest znaczenie pewnego trudnego wersetu. I no, co on, nawet nie trudnego, ale jakby wyczerpująco, żeby zbadać jakiś werset, który mnie interesuje. Także przedstawię tutaj Państwu tą moją metodę i zachęcam do również podawania swoich jakichś źródeł, szczególnie jeśli chodzi o komentarze polskojęzyczne, bo wszystko, co tutaj dzisiaj przedstawię, jest po angielsku, więc jakaś znajomość języka angielskiego jest potrzebna.
Więc jestem bardzo zainteresowany, jakie są polskie strony, jeśli Państwo znają, z dobrymi komentarzami biblijnymi. Natomiast przejdziemy teraz do pokazania, jaka jest moja metoda. Więc weźmiemy sobie jakiś werset, który jest ewidentnie ciężki. Sam się kiedyś nad nim zastanawiałem i właśnie byłem pozbawiony narzędzi na zbadanie tego. Mianowicie werset z Księgi Wyjścia 9:12, mówiący o tym, że Bóg zatwardził serce faraona, tak że był on głuchy w sensie nie reagował na to, że jego kraj jest niszczony plagami i dalej nie wypuszczał Izraelitów. Więc co to znaczy, że Bóg zatwardził jego serce? Czy to nie jest jakieś zaprzeczenie wolnej woli i tak dalej? No to jest ewidentnie zagadkowy fragment. Także pierwsze, co robię, to wpisuję ten werset po angielsku i dodaję interlinear. I Biblie interlinearne to są takie występujące w takim formacie, mianowicie, że jest przedstawiony oryginalny tekst hebrajski lub grecki, a pod nim dosłowne tłumaczenie tych poszczególnych słów. I bardzo lubię ten szczególnie portal biblehub.com, gdyż no, on posiada całą Biblię oczywiście. Natomiast można kliknąć w poszczególne słowo. Tutaj interesuje nas to Veichazek, nie wiem, hardened, tak? I tutaj mamy inne użycia w Piśmie Świętym, inne miejsca w Piśmie Świętym, gdzie było użyte to sformułowanie, że utwardził to serce. I widzimy, że odnosi się również do faraona, do jakiegoś Eglona, ale że ma też potencjalnie inne znaczenie jako podparcie albo uczynienie silniejszym albo śmielszym. Także klikamy potem tutaj Strong's Hebrew i to przechodzi do kolejnej strony, która nam mówi o korzeniu tego sformułowania, czyli hazak, i mamy tutaj definicję, różne sposoby użycia, tutaj różne synonimy. Jak widzimy, to słowo hazak jest bogate w znaczenia. No i pod spodem mamy objaśnienie tych wszystkich znaczeń. No i tutaj zapewne mamy in a bad sense, w złym znaczeniu, czyli utwardzić, co komunikuje jakąś ideę uporu. No i fajnie, to akurat w tym przypadku nam niewiele pomogło, bo już się to domyślaliśmy, że no jakoś Bóg uczynił faraona bardziej upornym. W tym przypadku biblehub.com nam bardzo nie pomógł, natomiast w wielu innych przypadkach faktycznie pomaga. Tutaj możemy wpisać na przykład biblijny zakaz, żeby mężczyźni nie nosili długich włosów.
To jest oczywiście w Grece. Klikamy tak samo tutaj na koma, klikamy na Strong's Greek. Mieć długie włosy, owszem, ale pochodzi to słowo od kome. I jak klikniemy w komę, to mamy już bogatsze wyjaśnienie, że kome owszem znaczy włosy, ale różni się to od tego słowa, które oznacza w sensie anatomicznym albo fizycznym włosy, ale w tym sensie koma raczej oznacza noszenie włosów jako pewną fryzurę, pewien ornament, w który i w tym sformułowaniu długość tych włosów jest drugorzędna albo jedynie sugerowana. Więc chodzi w tym wersecie, żeby mężczyźni nie fryzowali włosów, nie robili sobie jakichś pukli na sposób, w jaki robiły kobiety w Koryncie, no bo to nie przystoi, jest to sprzeczne z naturą, a nie oznacza to, że po prostu wszelkie noszenie długich włosów jest zakazane. Więc w tym przypadku bardzo pomaga to zrozumienie greki i ten portal Bible Hub jest bardzo pomocny. Więc to jest taki pierwsze, co warto sprawdzić. Czy na pewno dobrze rozumiemy słowo, które jest dla nas zagadkowe, które jest kluczowe w tym fragmencie i wtedy sięgamy do Biblii interlinearnej. W drugiej kolejności, kiedy to nie wyczerpało naszego pytania, to idziemy do Catena Bible. catenabible.com. Wszystkie te linki oczywiście zamieszczę w opisie. I tutaj, proszę Państwa, mamy całe Pismo Święte. Mamy Stary i Nowy Testament, klikamy sobie w jakąś, prawda, księgę, w rozdział i tu są podświetlone kolejne wersety. Jak klikamy w dany werset, to tutaj mamy komentarze od różnych komentatorów. Możemy sobie dokładnie przeczytać. Natomiast przejdźmy do tego fragmentu, który nas tutaj zastanawia, czyli o zatwardzeniu serca. W ogóle też podświetlając widzimy, ile jest komentarzy na dany fragment. Tam tutaj jeden, tutaj dwa. Niektóre nie mają w ogóle komentarzy, wtedy są takie szare. No i niestety Stary Testament jest gorzej skomentowany, oprócz Księgi Rodzaju i Księgi Hioba. To jest raczej niewiele komentowany przez ojców, przynajmniej na tym portalu. Tak się zdaje, że nie mają takiej dużej bazy danych, jeśli chodzi o komentarze. Natomiast zwykle przynajmniej znajduje się tam komentarz Haydoka albo Corneliusa a Lapide, którzy byli bardzo płodnymi komentatorami pisma. Hajdok całe pismo skomentował w bardzo pomocny sposób. Więc tutaj właśnie mamy Haydoka i Chalonera, tylko że oni odnoszą się do jakichś innych komentarzy, więc moglibyśmy podążyć tą drogą, szukając, prawda, tych odniesień, jak oni to tłumaczą w innych miejscach. No i to być może nam by już wyjaśniło. Natomiast chciałem zaznaczyć, że Niekiedy ta baza danych w Catena Bible jest skąpa, aczkolwiek ponieważ to jest tak przystępny interfejs i tak szybko można wyszukać jakąś interpretację patrystyczną, to jest jakby mój pierwszy wybór, jeśli chodzi o szukanie sensu jakiegoś wersetu. Natomiast jeśli nie znajdę dalej, no to wtedy zamykam Catena Bible i idę do Church Fathers Scripture Index. I tutaj wpisujemy ponownie Exodus 9:12, klikamy wyszukaj i mamy tutaj dużo bogatszą bazę danych z odniesieniami do konkretnego ojca i konkretnego, prawda, traktatu, konkretnego rozdziału. Możemy kliknąć w ten rozdział i przenosi nas to do, no, tej strony, cel, nie wiem dokładnie, co to jest, no ale możemy przeczytać tutaj w kontekście, jak się dany ojciec odnosi do danego fragmentu. Natomiast niekiedy to działa nie za dobrze, gdyż na przykład znajduje nam porównania do całego rozdziału, a nie do tego konkretnego wersetu i wtedy trzeba spojrzeć tutaj na citation po boku, czy odwołuje się na pewno do naszego wersetu, czy do całego rozdziału. Natomiast tutaj jest podświetlone, możemy sobie przeczytać. No ale akurat w tym przypadku również, jakbyśmy przejrzeli te dwa komentarze, zwykle jest ich dużo więcej, to okazuje się, że nie są zbyt pomocne. No i tak czasami bywa, że nawet tutaj w tej bogatszej bazie danych nie znajdziemy odpowiedzi. No i wtedy musimy już się namyśleć. I w tym momencie tak 90 do 95% zapytań o te trudne wersety już dotrzemy do tej ortodoksyjnej interpretacji, do wyjaśnienia tej trudności, bo naprawdę te dwie bazy danych razem wzięte, Catena i ten Scripture Index, no, odpowiadają na większość trudności. Mają tyle komentarzy biblijnych, że już się dowiemy. Natomiast bywa, że trzeba iść dalej. Teraz idziemy do Patristic Bible Commentary. Niestety ta strona, na której to było, czyli Aquinas Study Bible, jest w tym momencie nieaktywna. Na koniec zeszłego roku stała się nieaktywna, co pokazuje, żeby nie hostować swoich stron na serwisie Google Sites, bo wydaje mi się, że ona została ściągnięta z powodów politycznych, ale nie będę do tego się teraz odnosił. Natomiast na szczęście mamy ją dostępną przez Web Archive i też podam link przez Web Archive. No ale tutaj już niestety no, w tych realiach, w jakich jesteśmy, jeśli ta strona jeszcze nie wróciła, kiedy to Państwo oglądają, no to musimy liczyć na łut szczęścia, że akurat ten rozdział, którym się interesujemy, został zarchiwizowany. Możemy kliknąć tutaj, że na przykład chapter 1 Biblii Hajdocka, komentarza biblijnego Hajdocka został zarchiwizowany, więc tutaj możemy się przyjrzeć, wszystko gra, ale akurat interesujący nas rozdział, to był nie, dziewiąty akurat, ja kliknąłem w 12 i nie ma zarchiwizowanego. This page is not available, więc to archiwum tej strony jest takie Pół na pół, czasami się znajdzie, czasami nie, no ale przynajmniej można zobaczyć, kto skomentował daną księgę biblijną, chociaż to też nie jest wyczerpująca lista, na przykład wydaje mi się, że dużo więcej było komentarzy na drugą księgę machabejską niż tylko to. Ale niemniej jest to jakiś resource, prawda, jakaś strona, na którą warto też spojrzeć i być może akurat się poszczęści i coś znajdziemy. Tutaj też można było wyszukiwać terminy całe, nie wiem, Hardened Heart i kiedyś, jak ta strona stała, to po tym terminie by wyszukało te różne komentarze i to było bardzo użyteczne, więc bardzo ubolewam, że ona jest nieaktywna. Natomiast, no cóż, może zostanie przywrócona. Natomiast są jeszcze dwa źródła, o których chciałem opowiedzieć. Pierwsze jest takie, że jeśli nasz zagadkowy fragment pochodzi z Ewangelii, to bardzo nam się poszczęściło, bo nie musimy szukać po tych wszystkich stronach na własną rękę, tylko możemy od razu udać się do, proszę Państwa, catena aurea, czyli do tak zwanego złotego łańcucha świętego Tomasza, bo święty Tomasz, kontynuując w byciu absolutnym gigaczadem i niezbędnym do nauki i studiowania przez każdego katolika, dla naszego pożytku duchowego skompilował już dla nas relevantne, uznane przez niego za relevantne komentarze właśnie ojców i wcześniejszych również komentatorów wczesnośredniowiecznych na wszystkie księgi Ewangelii. Więc jeśli klikniemy sobie gdziekolwiek, to mamy najpierw przytoczone te wersety z Ewangelii, a potem listę ojców komentujących na te poszczególne wątki. I to jest niezwykle przydatne. Bardzo, bardzo często już tego używam. Wcześniej nie wiedziałem, że w ogóle taka strona istnieje ze złotym łańcuchem, a teraz, kiedy już wiem, no to jest ona bardzo dla mnie użyteczna. Więc to jest jakby, myślę, najpewniejsze. Jeśli mamy pytanie do Ewangelii, to ono z pewnością zostanie rozwikłane. Jeśli do Starego Testamentu, niekoniecznie to będzie takie proste. Natomiast święty Tomasz oprócz tego, że kompilował komentarze ojców, również sam komentował Pismo Święte. I tutaj właśnie mamy stronę Isidore Co Aquinas, która nam mówi, co święty Tomasz skompilował. To są też wszystkie inne jego dzieła dostępne po łacinie i po angielsku. Natomiast widzimy, że owszem, pewne księgi Starego Testamentu, Księga Jeremiasza, Księga Hioba jest skomentowana. Niektóre listy są skomentowane, albo właściwie prawie wszystkie listy są skomentowane i prawda, możemy sobie do nich przejść. I również mamy światły komentarz świętego Tomasza, naszego anielskiego doktora, więc to też jest bardzo użyteczne, chociaż przyznam się, z tego jeszcze nie korzystałem aż tak bardzo. Natomiast można też użyć, ponieważ taki interfejs jest trochę ciężki do użycia, można pójść na aquinas.cc i tutaj również mamy te wszystkie te wszystkie listy, komentarze do listów, komentarze do Ewangelii i komentarze do Starego Testamentu. Natomiast tutaj mamy ten dodany atut, że możemy kliknąć w lupkę, to widać, tak, i wpisać tutaj na przykład hardened heart. I spójrzmy, jest w sumie teologicznej. O, mamy wyszukany fragment i tutaj klikamy, cyk, i tutaj się pokazuje external cause of sin. Możemy kliknąć tutaj w filtr. O. I proszę bardzo, znaleźliśmy odpowiedź dokładnie na to pytanie, które nas interesowało, mianowicie, czy Bóg jest przyczyną duchowej ślepoty i twardości serca. Artykuł 3 zagadnienia 79 w Prima Secundae. I super, możemy to sobie przeczytać i już będziemy mieli dokładnie odpowiedź na nasze pytanie dzięki świętemu Tomaszowi. Więc to jest też coś, co warto sprawdzić, czy sedno naszej trudności z wersetem, jeśli jakoś sformułujemy jako pytanie teologiczne, nie zostało po prostu już odpowiedziane w sumie, czy jakimś innym dziele świętego Tomasza, bo to też nam skróci nasze wysiłki w szukaniu interpretacji, skoro już to zostało tak obszernie wytłumaczone przez świętego Tomasza. Dokładnie to, co sprawiało nam trudność. No więc to są te dwie drogi rozwiązania trudności: albo szukamy komentarzy patrystycznych i kompilujemy te komentarze patrystyczne na jakąś kwestię, żeby wybadać po prostu ogólną opinię interpretatorską, albo jeśli potrafimy sformułować dokładnie naszą wątpliwość jako pytanie teologiczne, to możemy liczyć na to, że święty Tomasz albo jakiś komentator świętego Tomasza się już tym zajął. O komentarzach do świętego Tomasza jeszcze nagram osobny odcinek, czyli jak radzić sobie z trudnymi zagadnieniami teologicznymi albo takimi, które nie potrafimy zrozumieć, nawet jeśli są wyłożone w sumie, to dalej niekiedy powstają dalsze trudności, które nie są w tekście rozjaśnione i wtedy można sięgnąć do komentarzy do sumy teologicznej i one już zwykle są skuteczne w wyjaśnieniu tego bardzo obszernie. Ale o tym nagram osobny odcinek. Na razie ten odcinek był o Piśmie Świętym, więc mam nadzieję, że te narzędzia pomogą Państwu w zgłębianiu tych kwestii na własną rękę. Także będziemy mieli na naszym serwerze Militia Angelica mniej zapytań odnoszących się do trudnych fragmentów, a więcej osób działających samodzielnie w zgłębianiu wiary w ten sposób, do czego bardzo zachęcam. Także tak. To będzie na tyle. Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie i życzę miłego wieczoru. Z Bogiem.